Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym pięknym dniu, w pięknym filmie na kanale Pusheen Girl. Nawet nie muszę wam mówić, jaki jest dzień. Nowe paznokcie. I to teraz będą moje paznokcie do Barcelony, więc to będą bardzo wypasione paznokcie. A za miesiąc myślę, że poeksperymentujemy z kwadratem, bo nigdy nie miałam kwadratowych paznokci i myślę, że mi się może będą podobały, może nie, nie wiem, spróbujemy za miesiąc, ale dzisiaj mega wypasione paznokcie. Ja już wszystkie ciuchy do Hiszpanii ogarnęłam. Jeszcze musi mi jedna sukienka przyjść, mam nadzieję, że przyjdzie. Jak nie, to jest trochę przerąbane. Ale jak nie przyjdzie, to po prostu coś innego będę musiała wykombinować. Ale Pusheen Boy nie ma ciuchów, więc jedziemy dzisiaj na shopping. On by też się sobie chciał zrobić buskut przed Barceloną. Whatever, więc zobaczymy. Pewnie pożegnam się z nim, będzie miał włosy, a jak wrócę do niego po paznokciach, to będzie łysy. Dzisiaj to jest po prostu chill day w centrum, więc się nie maluję nic, po prostu ubiorę się w coś innego i pojadę, bo po prostu nie chce mi się prepitować siebie. Jeszcze mam kilka obowiązków w domu. W ogóle weekend, mam teraz długi weekend, bo jest Patryk. I mam tak dużo wyjazdów, nie wiem czemu tyle zaplanowałam, ale dobra. Najpierw muszę wyczesać kotki. Tak, Blue? Yes, yes, next. Make-up bardzo malutki, po prostu troszeczkę bronzera i troszeczkę różu. Nie chciało mi się dzisiaj malować. A, to jest mój outfit. Nie chciało mi się malować i nie chciało mi się jakoś super ładnie się ubierać, więc dresy, I love dresy. To jest hoodie z DCU, który wygrałam za najlepszy film. I moje ulubione dresy, sweatpantsy z Pinka. Victoria's Secret to jest mój ulubiony cozy outfit ever. Tylko że ta bluza zrobiła się troszeczkę taka sztywna, więc muszę naprawdę porozciągać ją, bo się trochę niewygodnie w niej chodzi. Po prostu nie chodziłam w niej ostatnio. Mam właśnie taki zeszyt i patrzę właśnie na pomysły i na filmiki i rolki, które chcę nagrać w Barcelonie. Mój chłopak będzie miał mnie dość, moje koleżanki będą miały mnie dość, nauczyciele będą mieli mnie dość, tyle. Nikt już mnie nie będzie lubiał, bo tak dużo chcę nagrać i non-stop będę na tym telefonie i non-stop będę na tym aparacie. I koleżanki mi powiedziały, że przez 3 godziny codziennie będę miała taki czas, gdzie będę bez telefonu i bez aparatu. Trochę się na nie zezłościłam, bo jakby ja tak nie umiem. Lol, ja muszę non-stop zdjęcia robić. Ale no.
I'm gonna be so obnoxious. Mgiełka dnia, bo trochę zalatuję rybą, bo właśnie zjadłam rybę na obiad. Rio Radiance to jest taki piękny zapach Sol de Janeiro. I love it. Ja już jestem on my way. Mogłam wybrać wcześniejszy pociąg, ale on był mega, mega wczesny, więc jadę teraz pociągiem. Mam troszeczkę mniej czasu, ale myślę, że zdążę i nie mogę uwierzyć, że już muszę się pożegnać z tymi paznokciami, bo są takie piękne.
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day.
Co tutaj się dzieje? Czy wy to widzicie? <laughs> Jest tutaj tyle ludzi! Znaczy Patryk, Irlandia, wy słyszycie ten tłum? What the fuck?
I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life.
Wyszliśmy z tłumu. Jestem overstimulated. Co tutaj się dzieje? To jest jakby najpopularniejsza ulica w sumie w Irlandii, więc trochę rozumiem. Ale to jest masakra, co tutaj się dzieje. Patryk jest za 2 dni. Ludzie, uspokójcie się. Nigdy w życiu nie widziałam tak dużo Amerykanów w jednym miejscu. Jak byłam w Warszawie, to właśnie przychodziłam koło takiej amerykańskiej dziewczyny, jej akcent był taki śmieszny, ale dzisiaj to była normalnie masakra. Jesteśmy w TK Maxie, bo kupujemy ciuchy dla niego do Barcelony. Are you excited? Are you excited?
Yes.
Słyszeliście to? Irlandczycy. Mamy dwa wybory. Mamy ten top i mamy ten top. Te dwa same kolory, tylko że inne logo. Tutaj mamy DKNY, a tutaj mamy w sumie nie wiem jaki, ale trochę mi przypomina Ralph Lauren, więc nie wiem. Babe, you should get this one! Look how beautiful! Oh my god, love!
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try.
To jest ta wiralowa świeczka, która wygląda jak bajgiel. Tak, myślę, że to jest ta i wszyscy mówią, że ona pachnie okropnie. Wąchamy.
O fu. Fu. Nie polecam. Smak, znaczy, pachnie lepiej, niż myślałam, że będzie pachniała, ale nie pachnie ładnie. This is so me. Ta świeczka pachnie przepięknie. Pachnie dokładnie jak waffles. Pancake'i.
Are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young.
Ten jest taki słodki! Dzisiaj jest taki piękny dzień!
Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Skoro jest taka piękna pogoda, to poszliśmy na Sweet Treat. On ma lody truskawkowe i biskof, a ja mam krep pistacjowy, który jest przepyszny i taki cieplutki.
Some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want.
Za mną otworzyli Alo, więc zjemy i idziemy tam. Jesteśmy grubasami i jeden lód nam nie wystarczy, więc mamy drugi blackberry sorbet. To nie jest smak, który on chciał, jest smutny. I like it.
Come on, let's go. Risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't
Jesteśmy w Primarku na więcej zakupach męskich. Hello. Let's go. Jestem zmęczona. Nienawidzę kupować ciuchów dla gości. To jest po prostu taka nudna sprawa. Ale dobra, idziemy. Wracamy właśnie do domu. Shopping complete. Byliśmy jeszcze w Primarku. Jestem bardzo szczęśliwa. Kupiliśmy mu bardzo fajne rzeczy. Tylko że teraz musimy to wszystko razem jakby połączyć, więc to będzie trudne. Jest mega ciepło na polu, ale wracamy właśnie do domu. Zabarykadowali w ogóle wszystko, bo będzie jakby parada Patryka za niedługo.
but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's